139,5, 139,5. Troszeczkę się bawię z tym, ale chcę Wam pokazać, jak zrobić to prawidłowo w miarę, a niektórzy po prostu tego nie wiedzą. Mamy 198,4, 196,7. Nie mamy kąta prostego, tak? Czyli ja muszę tą kantóweczkę Jeszcze zobaczę tutaj, jak mam. 55 i coś tam. 55. Wszystko jasne. Wszystko jasne. Po prostu muszę przesunąć się do przodu, ponieważ mam tutaj inny rozstaw i nie mam kąta prostego. Już się przesuwamy. Pyk. 197, 198, centymetr różnicy. Jeszcze kapkę się przesuwam. 197,4, 3, to jeszcze kapeczkę. No, ten coś mi trzyma. 197 i 6,5 prawie. 197,5. Mamy idealną przekątną. Zobaczę jeszcze tylko szerokości. 193,5, 193,6. Taka tolerancja już może być. W tym momencie mamy równolegle i mamy automatycznie kąty proste zachowane. W tym momencie możemy docisnąć ściski na maksa i możemy przejść teraz do mierzenia belek. Tak jak mówiłem, pierwszą belkę dam od dołu. Dam ją może od 20, z 15 od dołu. Tak, z 15 od dołu mamy. Damy ją. Tu też damy z 15 od dołu. A górną damy Górno damy ze 20. Pyk. Pyk. Zawinklujemy wszystko. Trochę mam ciasno tutaj, ale no niestety nic na to nie poradzę. I tutaj będziemy wstawiać moje kantóweczki. O. O. I możemy przejść teraz do mierzenia. Jeszcze łyk yerby. Będzie to dosyć dłuższy filmik, lecz myślę, że nie jednej osobie to pomoże. 132. No i tutaj powinno być 132, chyba że jest kantówka cięższa w środku. 100, o, no, tak jak mówiłem, cięższa. 132,2. 132 i 132,2. Bierzemy dwie kantóweczki. Zatniemy je z jednej strony, żeby ładnie wyglądały. Mamy naddatek. Pyk. No i będziemy mierzyć 132, 132 i 132,2. To jest góra, dół, dół. Ach, laser załączę, dawno nie bawiłem się tym sprzętem. Mamy górę, mamy dół. I ja do skręcania wstępnego użyję sztyfciarki, albo inaczej gwoździarki i kleju.
I kleju. I kleju.
Ja to wszystko zabieram tam. Nie leci.
No i nie mam dużo cięcia, więc to jest szczegół. Kantówkę mamy 40, więc użyjemy dłuższych sztyftów. Najdłuższych. Chyba są te najdłuższe, jakie mam na dzień dzisiejszy. Pyk. I użyjemy kleju.
A gdzie jesteś to A gdzie pożyczysz?
Użyjemy kleju.
Powiedziałam pożyczyć skarpetki.
Wybierzemy odpowiednią stronę. Troszeczkę posmarujemy, żeby to się w miarę trzymało. I będziemy strzelać. Mogę to sobie zrobić tak, że tutaj to jest góra na pewno. Góra. No to tutaj się już nic nie zdarzy. W tym momencie tu robimy na ścisło. Równamy i zrobimy strzał. O! Porobiłem. Nie sądziłem, że tak będzie. Próba numer 2.
Ciepło, tak?
Pyk.
Tak ciepło, właśnie.
O, coś mi nie pykło. No dobra, mamy wstępne skręcanie.
Ale nie wiem, co
I tak to będzie wyglądało.
Tata jest trochę wyprana chyba.
Teraz muszę zrobić jeszcze taki motyw,
Tylko tam jest wyprane, tak
że muszę to przesunąć. Nie mam wyjścia, muszę to przesunąć, bo inaczej nie strzelę. Tak se gadam do siebie. O. Dobra. <clears throat> Może już strzelę. Więc tak jak mówiłem, druga opcja.
Nie ma siły.
Tutaj strzelimy najpierw tam. Dobra, mamy to. Sporo ta furtka wyjdzie, ale tak to ma być. Teraz robimy tak. Tu skręcamy na sztukę. Tu skręcamy na sztukę. Odległości mamy zachowane. Sprawdzamy jeszcze raz. Przekątne. U, nie mamy. Uj, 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 uj. O. 197,5. Ściskamy. No to i tutaj powinno być po ściśnięciu oczywiście. Zgadza się. Mamy kąta. Teraz weźmiemy skrętareczkę. System obróć i pracuj. I prostym sposobem skręcimy do kupy. Jakich tutaj 70 może użyjemy, żeby to się trzymało.
Pyk. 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 Mamy to. Mamy to. To ma być przód. Dam radę tutaj to zrobić. Może skręcę. A może nie. Zobaczymy. Kto to wie. Będzie. Będzie coś z tego. Nie będę musiał. Jeszcze dwa. O, tu się aż rozlazło. Trzeba skręcać. <laughs> Tak, to ma być przód.